Cerpol powstał z pasji do piękna, trendów, nowoczesnego designu, z miłości do elegancji oraz dbałości o wysoką jakość materiałów. Łączymy trwałość z zachwycającymi strukturami, fakturami, kształtami i kolorami. Każdy element jest dokładnie przemyślany oraz stworzony z mistrzowską precyzją. Współczesna łazienka to mariaż nowoczesnego designu z tradycją oraz wartościami tworzenia produktów na najwyższym poziomie wykonania. Kolekcje płytek Azteca, baterii Tres oraz ceramiki Hatria pozwolą na aranżację w hołdzie prawdziwemu pięknu. Łazienka może być dziełem sztuki.